I witam Was serdecznie. Cóż tu Wam mogę powiedzieć? Oglądałem dzisiaj, no, przeglądałem Instagrama. Mam też tam w obserwowanych y, pana Rafała Brzoskę, który, jak to w tytule wszystko widać, powiedział, że jeżeli klient do dwudziestego pierwszego grudnia zamówi paczkę do godziny trzynastej, InPost gwarantuje, że ta paczka dotrze przed świętami. Wydaje mi się, że to jest realny termin, jeżeli do dwudziestego pierwszego, no bo dwudziesty czwarty wypada w sumie w niedzielę, dwudziesty trzeci jest sobota, a dupa, kurde, widzicie? Więc jest duże prawdopodobieństwo, że jeszcze w sobotę będziecie jeździć. Teraz mi te dni się teraz tak pozgadzały, no dwudziesty pierwszy wypada w czwartek, więc teoretycznie do piątku wszystkie paczki będą doręczone, co jak dobrze wiemy, że stuprocentowej pewności na pewno tak nie będzie, że tak się nie stanie. No nie ma szans, no bo zawsze się coś może wydarzyć, nie? Albo kurierowi się bus zepsuje, albo tir się zepsuje, albo będzie miał wypadek, albo nie będzie miał wypadek, wiadomo, nikomu tego nie życzę. Albo ktoś zachoruje mocno, więc ktoś będzie musiał za niego to robić. No cokolwiek, nie? Złamie nogę i w ogóle, więc to, że w stu procentach to zostanie doręczone, no to trochę lipa. No bo ten dwudziesty pierwszy teraz właśnie, jak sobie sam uświadomiłem, wypada w czwartek. Dobrze mówię, zaraz Wam sprawdzę. Dzisiaj mamy osiemnasty, jutro dziewiętnasty, dwudziesty, dwudziesty pierwszy wypada w czwartek, więc jest też duża szansa, że będziecie musieli pracować w sobotę, czego Wam, kurde, nie życzę. Więc mam nadzieję, że w ten piątek już będzie trochę luźniej i w miarę szybko się podoręcza te paczki i będzie z głowy. I ten, no a dzisiaj kumpel do mnie dzwonił też i powiedział, że mają, no mają sporo roboty i nie narzekają na nudę. Więc podejrzewam, że ten ostatni tydzień to będzie gruby tydzień i czy to się komuś podoba, czy nie. Też w tym całym instagramowym poście, filmiku, zwał jak zwał, no nie umiałem go skopiować ani nic, bo bym go wam tu wkleił, no chyba że się jakoś mi uda, to go tu gdzieś wkleję. To, co pan Rafał Brzoska, założyciel InPostu, powiedział, ale ja wam to przytoczę tam swoimi słowami, co zapamiętałem. I on mówił tak, że dzisiaj wszystkie siły, czyli największa sortownia, która jest w Polsce paczek InPostu, Kumuluje wszystkie siły, wszystkich ludzi. Nawet sam pan Rafał Brzoska powiedział, że w tym magazynie on sam też będzie sortował i układał paczki do tych krat. Jeżeli tak zrobi, to powiem to wam, że to jest taki dobry P R, no bo ludzie zobaczą w sumie z magazynu, no kurierzy nie, ale ludzie z magazynu, którzy sortują te paczki, widzą właściciela dużej firmy, <laughs> no, można powiedzieć teraz już y, rozwiniętej globalnie, bo w różnych krajach świata InPost stawia kroki, w jednych większe, w drugich mniejsze, ale rozwija się bardzo mocno. Trzeba przyznać szacun. To właściciel tak dużej firmy, jeżeli będzie tam z tymi pracownikami sortował te paczki i pokaże, że on też to robi i powiedzmy w jakimś sensie docenia ich robotę, no to powiedzmy, no jest to jeszcze takie, no kurde, no fajnie, nie? No wiadomo, że lepiej dostać jakąś kasę, nie? Czy tam na magazynie, czy kurierzy, żeby oni też zostali jakoś fajnie docenieni, że to robią, że mają chęć to robić, no albo muszą, no bo chcą zarobić kasę i mają na utrzymaniu rodzinę, więc tak to właśnie wygląda, ale tak jak wam powiedziałem, samo to, że on tam będzie gdzieś na tym magazynie, kurde, nie wiem, gdzie jest największy magazyn w InPoście, znaczy już teraz nie pamiętam, może tak, ale jeżeli on tam będzie pomagał i też z biura, bo podejrzewam, że on będzie chciał tam jakichś innych ludzi zgarnąć do tego mm, magazynu, żeby też pomagali, a wątpię, że ktoś tam odmówi szefowi, że nie, nie, oni nie, oni nie będą pomagać, czy coś takiego, no w to wątpię, w to szczerze wątpię, więc no może być ciekawie, powiem wam ciekawie i szczerze mówiąc, tak, tak od serduszka życzę, żeby ci wszyscy, za przeproszeniem albo nie za przeproszeniem, krawaciarze zobaczyli, jak to jest, żeby dostali w dupę konkretnie na tej sortowni tak, żeby mieli zakwasy przez cały tydzień, albo nawet do nowego roku. A mało tego, że ci wszyscy pod krawatem, co są, powinni pojechać z kurierem, no taki wtorkowy, no w sumie teraz jest bez różnicy, jeżeli są święta, przed świętami, któryś dzień, a nawet dwa, trzy dni z kurierem. Kurier niech no, prowadzi samochód, a on reszta niech lata z paczkami, żeby zobaczył, jak to jest i co można poprawić, a nie tak ktoś siedzi za komputerem, a zróbmy to, cyk, a zróbmy to, cyk, a zróbmy cyk to. No i potem ten kurier się musi dostosowywać, wiadomo, że się dostosuje, ponarzeka, ponarzeka, że to jest głupie, idiotyczne.
i tak dalej. Ale taki właśnie krawaciarz, potocznie rzecz mówiąc, powinien zobaczyć, jak to wygląda. Wtedy będzie wiedział, z czym to się je, ta cała robota, kurde, którą wykonuje kurier. Magazynier tak samo, oni też nie mają letko, też mają przesrane, też się muszą trochę nasylać, podźwigać i tak dalej, i tak dalej. Ale ten kurier też ma, on to musi, kurde, za samochód jest odpowiedzialny, za paczki jest odpowiedzialny, za jakieś dokumenty jest odpowiedzialny, za kasę jest odpowiedzialny, za ludzi, którzy otaczają samochód, jeżeli on cofie lub jedzie, cokolwiek robi, za to wszystko on jest odpowiedzialny, oczy trzeba mieć w tyłku. A mało tego, jeszcze co chwilę w tym okresie telefony dzwonią, za ile pan będzie, albo to, albo S M S, albo taki S M S, tu jeszcze mu odpiszę i to, a potem na ulicy ktoś cię zaczepi, czy ma pan taką paczkę? No wiadomo, że jeżeli masz na tyle paki, no to mu ją dasz, pozbywasz się stopu i tak dalej, ale że ona jest gdzieś na przodzie samochodu, no to jej nie znajdziesz, no chyba że wiesz stricte, która to jest, jest w miarę pod ręką, to ją wydasz, ale tak, no jest przechlapane, no jest przechlapane w święta. Jeżeli ludzie się obudzili dopiero teraz i dopiero teraz zamawiają paczki, czy w czwartek dopiero zamówi, w piątek mu paczka przyjdzie, a niech ona będzie uszkodzona, albo niech y, coś będzie nie tak z tym przedmiotem, który zamówił, wysłali mu inny kolor czy coś takiego. No kurde, takie zamawianie na ostatnią chwilę, no to jest lipa, nie? Lipa, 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 lipa. Jeszcze raz powiem, bo co? Odeślę, a dobra, jakimś cudem odeślę ją w piątek, więc <laughs> wątpię, że w sobotę tą pakę dostanie z powrotem, no nie ma szansy, bo że jakoś tam się dogada z co wysyła ze sprzedawcą, on ją jeszcze w piątek wyśle i kurierzy w sobotę ją na przykład doręczą do paczkomatu. Choć to też nie jest pewne, bo jak będą przepełnione, no to też lipa. Teraz jakieś chocki, klocki są z tym, że taki kurier paczkomatowy nie może tych paczek dawać do innego paczkomatu niż ten, który został przez nadawcę wskazany, czy tam w sumie kupującego wskazany, czyli tak zwane magazynowanie tych paczek. Kiedyś to tu się nie mieściło, no to tam chyba było do półtorej kilometra czy do dwóch kilometrów. Taką pakę mogłeś bez problemu dać do tego innego paczkomatu i ewentualnie jeżeli ją odebrał klient, no to ją odebrał, wiadomo, nic się nie dzieje, ale jeżeli jej nie odebrał, to na drugi dzień z samego rana ten kurier, który tą paczkę dał do innego paczkomatu, bierze z tamtego paczkomatu, jeżeli jest miejsce w tym docelowym paczkomacie, te paczki tam w sumie daje, nie? Czyli jest to jakieś fajne rozwiązanie. Teraz musi taki kurier y, dzwonić, kurde, na spedycję swoją i pytać się, czy może jakieś tam paczki dać. A wiem, że teraz nawet jest tak, że pozwolą, dobra, daj dziesięć paczek, gdzieś to czytam w jakimś komentarzu, daj dziesięć paczek, zobaczymy, co będzie dalej. No jeżeli on ma tych paczek, kurde, pięćset na paczkomat, który mieści sto skrytek, no to kurde, no ciężko jest pozbyć, potem pozbyć się tych paczek. Potem on tam lata z jednego paczkomatu na drugi, tu się coś zwolni, jedzie tam, potem znowu kurde jedzie tam, wraca się za tam godzinę i znowu jedzie na inny paczkomat i znowu się wraca i tak dalej, i tak dalej, no bo ten najbardziej obciążony paczkomat, on tam najczęściej będzie się wracał do niego, żeby uzupełniać te paczki, żeby się ich pozbywać. A to nie jest tak, że on ma na tym busie tysiąc na przykład dwieście paczek, powiedzmy dziesięć paczkomatów, no to powiedzmy średnio około stu paczek na paczkomat, ale jeszcze na magazynie znowu czekałem na niego paczki, których na pewno nie zmieścił, bo może być ponad tysiąc dwieście, tysiąc trzysta, tysiąc pięćset paczek na tym jego rejonie. No jest ciężko, jest ciężko, jest ciężko. Taki kurier powinien być doceniany, powinien dostać powiedzmy srogą premię, mi się wydaje, dobrą premię, żeby od nowego roku chciało mu się pracować. Wiadomo, że on po świętach też będzie pracował, no bo po świętach też te paczki będą wysyłane, oddawane, bo coś tam się nie podoba i tak dalej, i tak dalej. Ale tej pracy będzie dużo mniej, tym bardziej, że teraz poniedziałek, wtorek jest wolny, bo dwudziesty piąty, dwudziesty szósty wypada poniedziałek, wtorek, więc zostaje środa, czwartek, yy, piątek. W środę prawdopodobnie nic nie będzie do roboty, albo bardzo nikłe rzeczy lub które nie zostały wywiezione, albo tacy kurierzy tylko pojadą po odbiory w środę. Tak może być. W czwartek no może troszkę więcej roboty być, piątek podejrzewam, że znowu będzie luźny, sobota, niedziela, niedziela wypada ostatni dzień miesiąca w tym roku, tak naprawdę trzydziesty pierwszego grudnia, więc poniedziałek będzie wolny, wtorek będzie luz, w środę może troszkę więcej roboty, ale powinno być w miarę jakoś tak y, przystępnie. No cóż, no tak to wygląda. Ja Wam życzę jak najmniej tej roboty, żeby klienci dawali srogie napiwki, a czemu by nie? Każdemu tego życzę, wiadomo, nie muszą tego dawać, bo zapłacili za paczkę, za przesyłkę i tak dalej, więc nie są zobowiązani, żeby kuriera nagradzać jeszcze napiwkami, ale jeżeli takie napiwki wpadają, jest super takiemu kurierowi, na pewno się poprawia humor i chce mu się jeździć, nawet jak jest mocno zmęczony, a czasami nawet jak ma dużo roboty, a ma stałego klienta, od którego dostaje napiwy, no to na pewno jest w stanie się nawet czasami i wrócić, albo inaczej dogadać. No tak to wygląda, nie? To chyba by było tyle ode mnie. Życzę Wam jeszcze raz, żeby ten cały tydzień, czyli do piątku, ewentualnie soboty, był spokojny, żeby tej roboty, no będzie dużo, więc nie życzę Wam, żeby było mało, będzie jej więcej, ale żeby jakoś fajnie Wam to szło, żeby nigdzie, żebyście nigdzie nie czekali na klienta czy na kasę, bo liczy, a coś, a co to za paczka, albo chciałby sprawdzić i tak dalej, żeby Wam nikt nie robił pod górę, żeby wszyscy byli w domu albo zamawiali w takie miejsce, gdzie ktoś tą paczkę może odebrać. Tego Wam wszystkiego życzę, zdrówka Wam życzę, powera Wam życzę, czego tam sobie wymarzycie, to Wam to właśnie życzę. No, ja jestem teraz za Wrocławiem. Dzisiaj późno wyjechałem, w sumie z domu wyszedłem po jedenastej trzydzieści.
No i teraz sobie jestem w Wrocławiu, za Wrocławiem w sumie na jakiejś tam miejscowości. No i myślę, że za godzinkę z powrotem będziemy wracać. I chyba tyle tego będzie jutro. Teoretycznie prawie wolny dzień, tylko o szesnastej trzydzieści tam muszę odebrać pewną osobę, do, doręczyć ją, zawieźć ją gdzieś i potem odebrać na wieczór i to by było tyle. Ale dobra, tyle ode mnie. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Zostało, brakuje jednego subskrybenta, żeby było trzy tysiące subów. Bardzo wolno to idzie. Teraz wczoraj patrzyłem, cztery lata prowadzę ten kanał. Teraz częściej dodaję filmy, czasami przez miesiąc, dwa nie dodaję nic. No i jakoś to tak troszkę ucichło, ale nie ma źle. No trzy tysiące subów już jest spoko, nie? Jakaś kasa teraz wpływa, w końcu kody się pozgadzały. No i tam przez trzy lata prawie tych zarobków nie było, no bo były wstrzymane. I tak podejrzewam, że już jakaś kasa większa by była. Podejrzewam, że z osiem, może nawet dziesięć koła już by było z tego kanału. A tak to jest jak jest. Tyle ode mnie. Kurde, nie ma tu żadnego sklepu. Takie zadupie w lesie szczerym. Tyle <laughs> jeszcze raz ode mnie. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Zachęcam Was do zadawania pytań. Pojawi się film z przewoźnikiem, z byłym przewoźnikiem. Na pewno się pojawi, tylko mało czasu ostatnio jest. Tak jak on, tak i ja mam. Ale na pewno będzie. Dogrywamy wszystko, dopinamy wszystko. Będzie dobrze. Pozdrawiam Was serdecznie. Tyle ode mnie. Yo.